Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Import pojazdów z USA, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. Mati USA. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na 725 292 151.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem, ze mną jeden z bohaterów gali Fame 27, Tuszol, siemaneczko.
Witam, witam.
Jak dzisiaj ci się podobało na programie Fame Farmazon?
A o dziwo, znaczy byłem w finale.
Minimalnie byłbyś w finale. Przepraszam, byś wygrał. Mój błąd.
No minimalnie bym wygrał, no. No co, o dziwo bardzo, bardzo fajny, taki luźny, śmieszny. Podobał mi się format. Także co, no dobrze poszło.
Tuszol, walka z Marcinem Najmanem, walka z większym rywalem. Rozumiem, co czujesz, bo sam wychodziłem do dużo większych rywali, nawet z Nikolą miałem charytatywną walkę tutaj, bramkarzem Fame'u. No ale tu wychodzicie, walczycie w MMA, ja wiem, że ty w tym MMA naprawdę bardzo dużo potrafisz i to mi się u ciebie podoba na przykład w walkach, ty jesteś bardzo energiczny, zadajesz bardzo szybko ciosy, nie cofasz się, idziesz cały czas do przodu, uważasz, że z Marcinem taka sama taktyka będzie, czy jednak tu musiał będziesz zachować troszeczkę chłodnej głowy i zastosować troszeczkę inny game plan?
Znaczy tak, no zdradzać całego gameplanu nie będę. Aczkolwiek no będzie trochę inny, no Marcin bądź co bądź, no chłop ponad 30 kilo cięższy. Z Wojtkiem Golą to było 9, więc nie było jakaś tam super różnica. Wiadomo, że w takim profesjonalnym to jest no kilka kategorii. Ale to, no, to jest jednak freak, tak? No cięższy, jest to były pięściarz, także no nie można mu ujmować. Na pewno to nie będzie łatwa walka dla mnie. Aczkolwiek no, plan jest. Mam dobrego trenera, także...
Bo chyba Kuba Wiklacz i jeszcze u Kierasa też ćwiczysz teraz.
Nie, u Kierasa nie, no jakby treningi z Kierasem odpuściłem z racji tego, że no Kieras jest od boksu, także skupił się na wronku. Ja odkąd stwierdziłem, że chcę się bić tylko i wyłącznie w MMA, bo gdzieś tam jara mnie to, jakby ten parter.
No ten parter wychodzi ci bardzo dobrze.
A dziękuję bardzo. To jest zasługa akurat Kuby. No to stwierdziłem, że no bez sensu, żeby ćwiczyć boks, gdzie w MMA jest to zupełnie inaczej to wygląda, także tutaj za sprawą gościny Kuby, no postawiłem na niego.
A chciałbyś kiedyś taką stoczyć walkę na przykład ze sportowcem? Przychodzi mi teraz na przykład na myśl Rafał Jackiewicz, ale w MMA.
Kurczę, no czy ze sportowcem chyba za cienki w piórkach jestem, no,
Ale jednak MMA by faworyzowało też ciebie w jakiś sposób.
jestem freakiem, nie prowadzę też jakiegoś super zdrowego trybu życia, nie ukrywam do tej walki, no przygotowuję się na tyle, ile mogę, aczkolwiek znowu jest to wezwanie do oktagonu w bardzo krótkim czasie przed galą, także na tyle, na ile mogę się przygotowuję, ale nie są to takie przygotowania, jakie chciałbym zrobić.
Na przykład bardzo dobre przygotowania to miałem do pierwszej walki, gdzie miałem 3 miesiące na to.
Koseckim,
Tak, ten pierwszy mój debiut, to wtedy wszystko było idealnie zrobione. Treningi jakby objętościowo, tak dalej, mobility, kondycja, no wszystko było, nawet Micha była trzymana, także tam naprawdę jak profesjonalista się przygotowywałem. No a teraz już bardziej takie freakowe przygotowania, wiadomo, że nie odpuszczam tych treningów, staram się codziennie je robić, jak tylko jestem na miejscu w Poznaniu, ale nadal to nie jest to, co bym chciał. Także może jeśli chodzi o walki sportowe, okej, ale wtedy bym potrzebował naprawdę te 3 miesiące, nie?
ty ogólnie wcześniej trenowałeś jakieś sporty walki, czy dopiero jak czyli jak kontrakt z Fame'em dopiero?
Nie. Tak, dopiero jak był pierwszy kontrakt z Fame'em na te dwie walki, to wtedy jakby miałem taką pierwszą styczność z porządnym sportem walki. Wcześniej to za dzieciaka tam jakieś taekwondo, jakieś karate, to tam takie epizody były, nie?
Ogólnie wiesz co ci powiem tak, teraz poznałem cię na żywo, jesteś bardzo takim spokojnym człowiekiem, takim naprawdę facetem, z którym można usiąść, pogadać luźno, ale jak oglądałem cię na programy czy nawet w walce z Koseckim, no to kurczę, taki myślałem, no mówię, zawadiaka uliczny, typowo, że wychodzi. U ciebie jest tak, że takie, nie wiem, tak jak bliźniacy mają dwie twarze, że masz jedną tą właśnie spokojną, a drugiego takiego wilka, którego ujarzmiasz, jak ktoś cię wkurzy, no bo chyba ciebie wyprowadzić z równowagi jest nawet łatwo, z tego co zauważyłem, czy mylę się?
A dość łatwo, ale też jakby staram się nad tym panować. Jakby no, ogarniam temat, kiedy mogę sobie na to pozwolić, kiedy ma to być content, a kiedy należy się zachowywać poprawnie. Wiadomo, no, na co dzień nie jestem jakiś tam, nie łażę, brzydko mówiąc, pod kur... non stop. No co mogę powiedzieć? No, w oktagonie, no to wiadomo, to już w ogóle inaczej, tak? Lubię jakby, polubiłem te napięcie, tą adrenalinę. Bardzo też lubię moment, kiedy gdzieś tam dostaję pierwszy cios, bo on mnie gdzieś tam mocno napędza i powoduje, że no, chcę jakby zgładzić przeciwnika, nie?
No ale to dobrze masz właśnie ten pierwiastek wojownika, bo niektórzy są tacy, że dobrze walczą, ale dostając cios, on się cofa do tyłu i wtedy go to demobilizuje. A ty znowu masz takie, że jak dostajesz, to wtedy dopiero się odpalasz.
Mhm. Tak, ja właśnie tak mam, u mnie nawet właśnie wszyscy mówią, że śmiesznie to wygląda, bo ja na tarczach wypadam słabo, ale za to na sparingach totalnie inaczej, nie? Że widzą, że jest... I z drugiej strony mówią, że to jest nawet lepiej w tę stronę niż w drugą, bo dużo jest takich, co na tarczach wychodzą perfekcyjnie, a wychodzą gdzieś tam do oktagonu i jakby no żera ich i trema, jakby ta presja, nie?
No to właśnie mam przeciwstawne tematy, bo właśnie to w sparingach dobrze wychodzi, a ja mam na odwrót. Tarcze idą idealne, a wchodzę do sparingu, na przykład przygotowuję się do walki, to ja muszę tydzień, dwa posparować, żeby dopiero zaczęło to wychodzić. Także ty masz dużo lepiej, bo po prostu wiadomo, no tarczę, worek to nie oddaje, ale jak w sparingu ci to wychodzi, no to jest świetne, bo to przekładasz później i na klatkę.
No, no, no. Dokładnie. Tak.
Co do walki z Marcinem Najmanem, uważasz, jak sobie to wizualizujesz, będzie więcej tej walki w stójce, czy jednak tam będzie więcej tego parteru, który ty lubisz osobiście najlepiej?
Zobaczymy, no to też dużo zależy od Najmana. Ja myślę, że to on narzuci jakieś tempo na start.
Mam dziwne poczucie, że wyciągnął jakby wnioski z walki z Lizakiem i nie będzie chciał dawać się dystansować i prawdopodobnie będzie chciał dość szybko skończyć ten pojedynek, bo jednak przy jego kondycji, jego wieku, nie umniejszając mu oczywiście, no ale swoje lata świetności już ma za sobą, to każda kolejna minuta działa na jego niekorzyść. Także zobaczymy, jeśli pójdzie do parteru, super, bardzo fajnie. Jeśli będzie chciał prowadzić tą walkę w stójce, też dobrze, też dobrze się czuję, także jestem przygotowany i na to, i na to, ale nie ukrywam, że fajnie by było jakąś technikę kończącą założyć.
Internet żył nie tak dawno twoim konfliktem z Kaniowskim. Jak wygląda teraz ta sprawa?
Mhm.
Wyjaśniliście sobie już wszystko?
Nie, nic nie wyjaśnialiśmy, że tak powiem, dla mnie jest temat zamknięty. Był na konferencji tam w Mediarumie, dawał tam, znaczy udzielał, nie udzielał, tylko przeprowadzał wywiady.
Przeprowadzał, tak.
Minęliśmy się gdzieś tam, ale no nie wiem, nie mam ochoty z nim rozmawiać, nie mam jakby już więcej do niego nic prywatnie, uważam temat za zamknięty, po prostu pozostaję na tym, że ja osobiście wywiadu nigdy nie dam i tyle, a tak to jest mi obojętny, ani parze, ani ziębi.
To czyli tak jak Michał Pasternak podchodzisz do sytuacji, ja nie wiem, federacja nie chciała cisnąć w ten sposób, żeby was skonfrontować ze sobą?
No. Ja miałem gdzieś tam nawet propozycję miałem od federacji, czy pytania, czy życzę sobie, żeby on był, tak dalej. Ja mówię, no nie przeszkadza mi to, no jak chcę tam być.
Nie blokujesz nikogo, tak.
Nie blokuję, nie mam zamiaru go blokować, niech sobie tam robi te wywiady, tak dalej, niech sobie prowadzi ten swój kanał. Mówię, mi osobiście on nie przeszkadza, tylko nie chcę dawać mu wywiadów i tyle. To takie jest moje stanowisko.
No oczywiście tak. Tuszol, ostatnie pytanie, żeby już dłużej cię tutaj nie zatrzymywać, nie męczyć. Masz osobę taką z Freak Fightu, z którą naprawdę chciałbyś się zmierzyć i takie by były realnie te takie iskry nienawiści już prywatne?
Nie, nie mam, ja nawet nie chciałbym takiej walki. Nie chciałbym walki, gdzie jest jakaś taka ostra nienawiść. Wolałbym walki sportowe. Tym razem już nie będę mówił, że jest to moja ostatnia walka.
Nie no, szkoda by było, bo wiesz, żeby...
Nauczony na błędach. No właśnie ludzie mówią, że niby fajnie się to ogląda i tak dalej. Zobaczymy. Jeśli federacja będzie chciała kontynuować, zaproponuję kogoś fajnego, ciekawego i czas też mi pozwoli, bo zazwyczaj te propozycje federacji to są w takich momentach, że naprawdę muszę mocno naginać kalendarz.
Last minute.
Także zobaczymy. Ale mówię, bardziej sportowe walki mnie interesują. Bardziej wolę postawić na widowisko, a nie jakieś tam wyzwiska i tak dalej. Nawet gdybym miał z kimś mocną kosę, to ja jestem na tyle takim charakteru, że nie dałbym mu zarobić i nie dałbym mu walki.
Dobre podejście. Tuszol, jesteś pierwszy raz na kanale Za Ciosem, mam nadzieję, że nie ostatni. Co byś chciał przekazać widzom, którzy obejrzeli cały wywiad?
No pozdrawiam was serdecznie. Oczywiście jeśli nie subskrybujecie tego kanału, to zostawcie suba i lajka.
Jak również u ciebie na social mediach.
A dziękuję bardzo. No i co? Mam nadzieję, że moja walka będzie wam się podobać, że kibicujecie mi i widzimy się 6 września Na Fame 27?
Tak.
27 Kingdom czy coś takiego.
<laughs> Dzięki wielkie, mistrzu, za rozmowę.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Dziękuję pięknie.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.